Oto Julia. Julia pracuje w placówce medycznej i doskonale wie, jak ważna jest higiena i czystość w miejscu pracy. Aby ją utrzymać, Julia korzysta z jednorazowych ubrań ochronnych, które skutecznie zabezpieczają przed zabrudzeniem lub zaplamieniem ubrania podczas wykonywania zabiegu. Czasami jednak pobranie pojedynczej sztuki ubrania ochronnego może okazać się uciążliwe. Ale Julia ma na to sposób. Korzysta z dyspensera Folmet z fartuchami foliowymi, który w łatwy i wygodny sposób umożliwia pobranie pojedynczej sztuki odzieży ochronnej, a także pozwala na higieniczne jej przechowywanie. Urządzenie przeznaczone jest dla każdego rodzaju folii jednorazowych. Można w nim umieścić na przykład fartuchy ochronne, peleryny fryzjerskie, a także prześcieradła, czyli arkusze foliowe w kształcie prostokąta. Dyspenser Folmet to produkt mobilny i można go postawić w dowolnym miejscu. Co więcej, jest przyjazny dla środowiska. Jego obydwie części składowe wraz z zawartością nadają się do recyklingu, dzięki czemu mogą zostać powtórnie wprowadzone do obrotu materiałów.